Bionicle, część pierwsza. Hej, popatrz, jaka piękna pogoda. Słońce jest, chmura jest, nawet się przejaśniło jakoś. No. Ej, co ty, widzisz tamto? Co? Patrz, zaczyna padać. No i patrz, nawet się ściemniło. Pójdźmy szybko do domu. Zgadzam się. Dobra, szybko do domu. Łazić. Ja już jestem, cześć. Ja też już jestem. Ej, możesz się trochę posunąć?